Siema, siema, jestem not so seriously i ze mną jest.
Komisarz Opos.
Kręcimy let's play, a to już jest drugi odcinek naszych sześciennych lochów. Gramy po prostu w Minecrafta, tak jak normalnie, na singlu. Wszystko sami zdobywamy. Chodzimy razem wspólnie, gubimy się tak jak ostatnio. No i niestety komisarz Opos zmusił mnie, żebym założył te brzydkie ubrania. Jak już też może zauważyliście, gramy na innym teksturpaku. Przynajmniej ja. Opos nie chciał zmienić. Trudno. Wydaje mi się, że te teksturki dadzą taki klimat inny. Są HD bynajmniej. Jakość też będzie lepsza ich. I realniej na pewno to wygląda. No to co, chyba zaczynamy, nie? Dobra.
Nie.
Dobra, ja mam mieczyk. Może dzisiaj się... Nie, nie wiem. No ja mam pomysł, bo ja tam znalazłem jakieś dungeony. Może ja pójdę i tam pokopię coś. Pomyślę jeszcze. Teraz jest noc, można by coś zrobić. Ogólnie farmę trzeba wybudować. I od razu zapowiadamy, że dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo ostatnio przeholowaliśmy. Ostatni odcinek miał być około 20 minut, a wyszło 30. Nawet się nie spodziewaliśmy, no?
Zombie.
Spoko, ja tu creepera ubijam. Patrz, patrz. Creepera i pająka uwalę. Oła.
Zombie jest fajniejszy.
Jezu! Ty, miecz mi się skończył. Weź go ubij.
Cześć.
A, ubiłem, ubiłem, widzisz, jestem pro.
Ja ubiłem.
Ale mieczyka nie mam.
A tu szkielety są.
Patrz, robię unik. Unik robiłem.
Pamiętaj, że masz swoją oldschoolową zbroję.
Oj, tam.
Ujona.
No, na tym teksturpaku nie wyglądam jak kujon bynajmniej. Wyglądam jak w jakimś krawacie. No, coś w stylu.
Ja wyglądam fajniej.
Nieprawda. To co? Ja mogę iść dzisiaj do tego w sumie, tylko miecz załatwię do dungeona.
To ej, właśnie, w dzisiejszym odcinku obydwaj zwiedzamy dungeona.
Nie, ty farmę robisz.
Nie.
Tak.
Obydwaj dungeona.
No dobra. To czekaj, ja włożę te pierdółki. Drzwi zamykaj. Ciach, ciach. Mieczyk jest.
Pająki mnie gonią.
O, jest miecz. Pająki. Kurczę, tego teksturpaka przed chwilą wygrałem, nie wiem.
Ej, to mój miecz w skrzyni jest.
Co ty? Nie ma żadnego miecza.
Ale był.
Czekaj, wezmę kilofy.
Ogólnie zapraszam was, żebyście przeczytali, co ostatnio napisałem tam.
Ej, wezmę żelazny kilof jeden.
No, co? Dobra, dobra. No, ja nie przerywaj. Znaczy, <laughs> przeczytajcie, co tam napisałem. Dokładniej, jeżeli jesteście leniuchy i nie chce wam się, pomogę wam powiedzieć. Dokładniej w tym tygodniu macie, no tak do wyboru, no tak, do wyboru w sumie vlogi, czy coś w tym stylu, albo poradniki, czy tam let's play to kiedy się uda, wtedy będzie, więc let's playa w to nie wliczając, poradniki po prostu, albo właśnie vlogi. Możecie sobie wybrać, piszecie na PW do mnie i im więcej głosów, po prostu ta dziedzina wygrywa. Skąd mam tyle irona? Ja, ale iron... No co ty odwalasz? Ej, źle! Poczekaj, patrz. To jest nie tu ogólnie.
Ja potrzebuję jeszcze kamyka. Ej, daj mi stamtąd kamień, daj ten kamień, włóż i daj mi go.
Ej, ale ty to źle wsadzasz. Nie, tu ma być kamień.
No ja go i tak potrzebuję na miecz.
No nie mój problem. No tutaj wsadzamy wszystko. Ogólnie tutaj, o, jedzenie się przerobiło. O, jest stek, o chłopie. Tutaj wsadzę, trochę weźmiemy. Nie, no możemy lecieć już chyba, nie? Spoko będzie.
Mam 3 miecze.
Ciekawe. Czekaj, muszę zegarka pilnować.
Ej, mam 3 miecze i 5 żelaznych kilofów.
Mhm.
Nie, 5 kamiennych kilofów i półtorej żelaznego.
O, słyszę zombiaka, ale nie widzę go. Dobra.
Prowadź do tego dungeona.
To lecimy, tylko żebyśmy się znowu nie zgubili. Znaczy ja. Patrz, ocelocik. Kolejny. To było jakoś tu. Mhm. Lecimy.
Jak ja oglądałem tego vloga, to to było z dalej o wiele.
Co? Jakiego vloga?
To było gdzieś za tą, nie vloga, pierwszy odcinek.
Ale nie, nie vloga, co ty? Chyba let's playa.
Let's playa właśnie naszego pierwszego, sorka, to było gdzieś za tą górą wielką.
No. No może, no tutaj chyba. O, tu. Czy taka wielka jest, to ja nie wiem, ale może... O, krówka. Czy widziałem ją? Dobra, już.
Mogliśmy żarcie wziąć.
Ja mam 5 steków. Poczekaj, tu jest jakiś dungeon, mi się mapka nie wczytała do końca.
Nie, to nie ten był. A nie, to ten chyba.
No tu co? Gdzie? Tutaj? Poczekaj, bo ja tu, wiesz, słabo widzę.
A nie.
Ale tu jest A tu jest wongiel, to chłopie, ale to...
O ja, zombiak, zombiak. Znalazłem chyba.
O, shit, creeper. Right, dobra.
Ej, znalazłem tego dungeona.
Ale ja tu mam klipcia. A, i wybuchnie, nie.
Ja mam tu zombiego. Pochodni nie mamy.
Drugi creeper. No wiesz co, to może być połączone. Weź wróć tu. Ten wybuchnie.
Nie mamy pochodni.
Aj, wiedziałam. Ale czekaj, wongiel. Tu wongiel jest. Dawaj, ej. Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
No tutaj. Patrz, o tu. No, obróć się, stój, stój. Wróć. Wróć. O, no tu, widzisz?
Aha, tu.
No tutaj, tu jest wągla dużo.
Ej, ale my nie mamy pochodni.
Dobra, ciul z tym. Weź kop węgiel.
Daj mi ten węgiel. Kop go, a ja go potrzebuję. A, to.
Nie, ty go kop. A ja tu idę, wiesz, no zwiady.
Wejdź wydobądź trochę drewna, to chociaż to przerobimy na wtedy pochodnie.
Człowieku, ja tu nas ubezpieczam z dwóch stron. Nie, kurczę, shit. Ty gdzie? Nie, bo ja tutaj przyszedłem. Tutaj już jest wyjście. Czyli, że tu jest kolejne jakby wejście.
Tam mało tego węgla.
Czyli ten dungeon prowadzi dotąd.
Ja przed chwilą byłem przy tym dungeonie, tylko nie pamiętam teraz.
Ja się boję tu iść, bo tu nic nie ma.
Ej, gdzie ty jesteś?
Już wracam, to jest pusty, już tu nic więcej nie ma.
Węgla.
Gdzie? Bo nie widziałem.
No w tym dungeonie.
No to tam, ale w tamtym dungeonie już nic nie ma. Sprawdzam, ale wiesz co ja... O Jezu, teraz się...
Ale przecież on jest połączony z tym kanionem.
Co?
Ten dungeon.
O, ej, tu jest jakiś dungeon.
Ale nie ten, co przy...
Ty, shit, shit, zombie, zombie.
Ale nie ten, co...
Ej, czekaj, znalazłem, to jest ten, o którym ci mówiłem.
No właśnie mi o ten chodzi.
No to chodź, gdzie to? No chodź, chodź, tutaj jestem.
Czekaj.
Dawaj, aha, to tam drewno zbierzesz. Ja tu wezmę wszystko.
Dobra, już zebrałem wystarczająco. 5.
Tutaj są dwa wejścia, jest też węgiel. Tutaj. Dużo nie jest, ale... Nie no, jest dużo go tutaj.
40. 52 pochodnie, trzymaj, dam ci trochę. Łapaj.
Dobra.
No bierz te pochodnie.
Czekaj.
Dobra.
Sorry, ale coś mi się do Skype'a dobija. Nie, normalnie nie wytrzymam zaraz.
Zrób się na niewidoczny.
Ta, to bym musiał cięcie zrobić, a mi się nie chce. Nie no, jak jeszcze raz zadzwoni, to... Sorry. Już nagrywamy, nie wiem, o Iron. O, to jest ten kanion, miałeś rację.
Ej, daj mi tego Irona, ja go wykopię.
Dobra, poczekajcie, zaraz wracamy.
Gdzie go masz? Chwila.
Dobra, wracamy po króciutkiej przerwie. Skype'a wyciszyłem, dobra, to lecimy. Tutaj wszystko wykopałeś, mam nadzieję. Okej, tu jest wszystko dobrze.
No, coś tu mówiłeś, że Irona masz.
No tu jest iron, poczekaj. Ojej, głodny chyba. Ej, gdzie jest to? A, nie, dobra, dobra. Tu jest iron.
Jo!
Jezu, co ty zrobiłeś? Człowieku. Uważaj.
Ej, tam jest szkielet.
Nie bój się.
Wiesz co, wykop tego irona, ja cię tu ubezpieczam od tej strony.
Tak?
Ty, ola irona! Węgiel, chłopie. Już pomalutku możemy kończyć. Irona wykopiemy, wrócimy do domu. A dzisiaj koniec przygód.
Chodź. Aha, to tu.
<laughs> Emocjonujących.
Mhm.
Postawię torcza. O Jezu, nie, ja nie lubię takich dungeonów bardzo rozległych.
Mhm. O.
Shit, shit.
Mm.
Jest. Gdzie ty jesteś? Wbijaj do góry jakoś.
Czekaj, ja chcę tego irona zebrać.
Aha, tutaj jeszcze jest iron, widziałeś?
Nie.
No nie, uważaj. Dobra, szkieleta biorę.
Ej, ile irona obok siebie?
Ja wezmę, wykopię wongiel. Ale mało. Ale tu naprawdę... O nie.
Ej, 8 irona obok siebie, czaisz?
No omen! Ile tych szkieletów tu jest?
Ej, ja tu jeszcze mam irona.
Ty, ale fajnie. Tutaj... O, by to był koniec jakby tego. Jeżeli... Tak, dobra, dobra. Czyli tu jest zamknięta strefa.
Ej, czekaj na mnie.
Jeżeli coś słyszycie w tle, to przepraszam. Słychać coś w tle?
Coś tam słychać. U mnie chyba było słychać. Ale ja też przepraszam, bo do mnie babcia wbiła.
Ale Irona?
Ja chciałbym wiedzieć, gdzie ty jesteś.
Ja, wiesz co, ja jestem... Tu, o!
O, mam cię, Jezu, o się zlękłem.
Ale poczekaj, widziałeś, tu jest iron jeszcze. Tu jest iron. O!
Gdzie?
No patrz tu!
Gdzie?
No nie widzisz!
Aha, dobra.
A tu mam węgiel.
Ja się tam dostanę.
I szkieleta! Ogólnie tam...
Ej, ja zbiorę ten iron.
O, tu jest węgiel jeszcze.
Tam to widziałem ten węgiel.
Zaraz skoczę na hardcora i tyle będzie. Spoko, kopiemy sobie, obok nas szkielety chodzą. O, przepraszam bardzo. No na pewno... O, iron, patrz. Dokopaliśmy. O, ale dużo, ty.
No właśnie, ej, no przecież to ja.
Widzę, widzę. A, ja tu wezmę, ubezpieczę. Jeszcze tu jest iron.
Ej, wiesz, ile już mam irona?
I tak pewnie za długo nam wyjdzie.
Ej, wiesz, ile już mam irona?
Nie, nie wiem. Wiesz co, tu będzie trzeba...
Dwa.
Ojej, poczekaj.
Tam jest jeszcze iron.
No ja widzę, człowieku, na dole jeszcze jest. Tylko że tam wbić jakoś.
A ja bym bardziej wolał diamenty.
Ja się boję skakać, bo...
Dobra, jestem hardcore. Nie! O Jezu! Widzieliście to?
Ej, ty idź dołem, ja górą.
Człowieku, ja jestem tu na dole, bo spadłem. Znaczy spadłem od chcenia.
Ja ci tam węgiel kopię na dół.
Czekaj, ja tu muszę przejście zrobić, żeby to bezpiecznie było. Ale tu na dole jeszcze jest zejście, widziałeś? Jakieś? A nie, tu pusto jest, dobra. Ja już lubię mieć ogólnie tak ogarnięte wszystko, że wiem gdzie, co, jak.
Jest piasek. Uja!
O Jezu.
Ej, bym się zasypał, ale jak?
Widziałem.
Ej, ja tam widzę iron na dole.
Woman normalnie. Iron, ja tu mam jeszcze iron trochę.
Muszę być jak hardcore.
Hyc. Ta.
O, ja też mam tu irona. Fuck, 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 szkielet!
Oj, fuck, fuck, fuck. Shit, czekaj.
Weź go!
Dobra. Już. Nie bój się, chłopcze. Nie, no, Jezu, man, ja tam nie schodzę. Człowieku, tam...
Czemu?
Widziałeś, ile tam jest tego wszystkiego?
Co?
Ogólnie to jest takie rozległe. Ja nawet o tym nie wiedziałem. Postawię torcza, żeby... Nie, to nie weźmiemy tego na dzisiaj, Creeper. Postaram się go uwalić, chociaż i tak padnę.
Już.
Nie, nie idę, nie ma sensu.
Już.
O Jezu, ty. O, jeszcze padnę zaraz.
Ile już nakręcamy?
A wiesz co, już... No, 15 minut jakoś będzie.
To tak za chwilę będziemy kończyć.
Wiesz co? Wracamy do domu. I akurat sobie wszystko przetopimy. I będzie akurat na dziś.
Nie, no choć już tu zakończymy.
No ale człowieku, to jest taki duży dungeon, że my to, wiesz, przez kilka możemy let's play, tak.
No właśnie, no i po co mamy już tu schodzić ten, choć tak ten jedynie w którymś tam odcinku wróci.
Ale tutaj jeszcze nie ten. Przecież tu, ej, tu może.
Na razie choć skończyć w tym miejscu.
Ej, nie, ja bym proponował... Tu jest, wszystko się łączy. Pójdźmy na górę. Ale na górę tą, wiesz, taką...
No nie.
Ale na górę, bo jeszcze było jedno w tym dungeonie, no tam jeszcze wyżej. Bo jak do góry, bo w górę to się skończy, tak? Prędzej. A w dół to wiesz, w dół to jest bardzo, bardzo grubo, tak. No grubo.
No ja bym moim zdaniem kończył już.
Nie, ale tu mi się wydaje, ja ci powiem, że to jest... Znaczy kończył, co? Let's playa?
No odcinek.
Aha, no to możemy. Czyli do domu lecimy, czy jak?
Gdzie ty jesteś? Chodź. Chodź, gdzie ty jesteś?
Tu coś było jeszcze. I tutaj ja bym proponował pójść, bo tu nie będzie raczej daleko. No i patrz, mówiłem ci.
Gdzie ty jesteś?
Tu jest iron i węgiel.
Gdzie ty jesteś?
Wykopiemy i możemy wrócić do domu na przykład. I teraz mam...
Nie wracamy do domu teraz.
Dobra, ale mamy teraz już tylko do zdobycia. No, dół mamy tylko teraz, bo górę już zrobię.
Chodź obok mnie. Chodź.
Czekaj, węgiel kopię.
Weź. Telepnij mnie.
Mhm, chciałbyś.
Już.
No dalej telepnij!
Ale węgla. Czekaj! Węgiel kopię. No już skończyłem. Ania.
No telepaj, no szybko.
Czemu?
No bo tak.
Dobra. Zajdę do ciebie. Gdzie jesteś? O, widzę cię.
Na dole.
No chłopie, nie masz kobla.
Mam, telepaj.
No to wal pod siebie.
No telepaj.
No wal pod siebie kobla, łap.
Telepaj. No to chodź tu. Skacz.
Ale po co? Wow!
No i tu kończymy odcinek, bierzemy miecze w ręce.
Zdejmuję te obleśne ciuchy.
No nie, zakładaj.
Nie! Co ty? Dobra, dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko zakończy się dobrze, że nie zginiemy i że nie będę dłużej musiał chodzić w tych brzydkich, okropnych, nie wiem jak to nazywać, ciuchach.
Cześć.
To jest normalnie straszne.
Cześć.
No właśnie. I cześć! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć. Cześć.
Pozdrawiamy not so seriously i...